Sporo pytań odnośnie bonusów Go plus Bet. Oczywiście cały czas jest tutaj promocja powitalna, aktualna dla wszystkich nowych użytkowników. O tym powiem oczywiście za chwilę. Najpierw chciałbym się tutaj z wami przywitać. Cześć, witam was wszystkich serdecznie. Dzisiaj mamy czwartek. Dzisiaj jest czwartek, lecimy z trzecim dniem survivalowego Andrzeja, więc to oczywiście będzie kuponisko ode mnie. Tymczasem gorąco zachęcam do zostawienia łapeczek w górę pod tym filmem oraz subskrypcji, jeżeli interesuje Cię taki, e, taka ta tematyka, warto tutaj tą subskrypcję zostawić, za co serdecznie z góry dziękuję. Będzie oczywiście e, konkursiwo, powiem kilka słów na temat promocji i będzie jak zawsze mój kupon, także jeżeli masz to w nosie, nie interesuje Cię to, możesz śmiało tutaj przewijać e, do samego kuponu. Lecimy oczywiście z promocją w Go plus Bet. Tutaj pakiet powitalny jest bardzo rozbudowany na sam start. Za samo założenie konta, potwierdzenie zgód marketingowych i potwierdzenie tutaj, potwierdzenie, zweryfikowanie tego konta. Dwie dyszki tutaj freebetów wlatują, oczywiście trzeba założyć to konto z naszym linkiem, z naszym kodem. Później, później pierwszy bonus to jest sto procent do, do wpłaty do trzech stów, pięćset złotych to jest zakład bezpieczny, no i na sam koniec wlatuje jeszcze sto złotych freebetu, także dla każdego znajdzie się tutaj coś ciekawego, jeżeli jesteście zainteresowani. Zapraszam jak zawsze do opisu tego filmu. Oczywiście również zapraszam do naszych mediów społecznościowych, Facebooka, Instagrama czy nawet Discorda. Linki mam nadzieję, że będą znajdowały się również tutaj w opisie filmu. Lecimy jeszcze z konkursem. Jak zawsze tutaj dwie dyszki będą do zgarnięcia w Go plus Bet. Co trzeba zrobić, aby o nie powalczyć? Przede wszystkim łapeczka w górę, mój ziomeczku, tutaj trzeba koniecznie ją zostawić. Publiczna, publiczna subskrypcja, subskrypcja tego kanału. No i w komentarzu trzeba wytypać dokładny wynik i minutę pierwszej bramki. Niech to będzie ten mecz dzisiejszy tutaj Las Palmas z Barceloną. Typujemy do godziny dwudziestej pierwszej trzydzieści. Komentarze edytowane, dodawane po tej godzinie oraz bez I D gracza na Go plus Bet nie biorą udziału w zabawie. No i teraz czas na krótkie podsumowanko. Podsumowanie E, ostatniego wczorajszego kuponu. Właśnie teraz będzie on widoczny na waszych ekranach. E, jeden zwrocik, jeden tutaj hokej fajnie siadł, także bardzo się dobrze tutaj bawiłem oglądając swoją drogą ten hokej. E, pierwsza tercja trzy do dwóch, później długo, długo nic i dopiero na pustaka tutaj na cztery dwa. E, niezły farcik. O sędziowaniu w meczu Realu Madryt z Majorką powiem tylko tyle, że był to bardzo dziwnie prowadzony mecz i zostawimy już ten mecz tutaj za sobą. Statystyki właśnie teraz będą na ekranie. No i myślę, że w tym momencie możemy tutaj przechodzić do, do dzisiejszego, dzisiejszego grania. Na dzisiaj dubelek ode mnie. Za stóweczkę będzie grany ze względu na to, że no dosyć tutaj relatywnie mały kurs mi wyszedł. Niemniej, no nie wiem, czy tutaj jakoś mocno bym ocenił ten kupon, tym bardziej, że zaglądam tutaj po raz kolejny do, do hokeja właśnie, do hokeja jeszcze mecze reprezentacyjne do lat dwudziestu. Najpierw zobaczymy sobie Puchar Włoch. Dzisiaj Juventus z Salernitaną i ja tutaj idę w under kartkowy. No i tutaj przede wszystkim kwestia jest taka, że sędzia nie jest tutaj jakoś mocno overowy.
Idziemy tutaj, mamy ten kartek, liczba żółtych kartek poniżej cztery i pół, dobra, mamy już to kliknięte. No i druga kwestia jest taka, że wydaje mi się, że tutaj Salernitana nie będzie podostrzać, mają tutaj problemy kadrowe, w Serie A im idzie bardzo słabo, zamykają tutaj tabelę, ostatnio co prawda remis i zwycięstwo, także dziś myślę, że tutaj będą... Będą te siły mocno skupione na Serie A. Dzisiaj jeszcze mają rywala w postaci Juventusu. Juventusu, także jednego z głównych tutaj faworytów do zgarnięcia Pucharu Włoch. Wydaje mi się, że będzie tutaj relatywne, relatywnie spokojne spotkanie. No i te cztery karteczki tutaj dosyć wysoka w mojej opinii linia. Myślę, że nie będzie ona pokryta. No i teraz właśnie hokej, hokej, to jest bardzo ciekawe. Przechodzimy do hokeja, świat, Mistrzostwa Świata U dwadzieścia. O ile się nie mylę, jest to mecz Niemców z Norwegią. Dokładnie tak, Niemcy z Norwegią. Baraż o utrzymanie, dwie najgorsze ekipy tutaj będą się spotykać. Teraz z głowy, z głowy mocno mówię, Niemcy, o ile się nie mylę, w czterech spotkaniach w grupie stracili dwadzieścia goli, strzelili dziewięć. Bardzo słabo, bardzo słaba tutaj defensywa. Norwegia, Norwegia wygląda na tym, na tym, na tej płaszczyźnie, na tej statystyce jeszcze gorzej, bo o ile tutaj się nie mylę, dwadzieścia osiem goli straconych, albo dwadzieścia sześć, zerknę sobie na szybkości, nie będę tutaj was w błędy wprowadzał, gdzie mam tutaj te Niemcy z Norwegią, cyk. Head to head, Norwegia ze Szwajcarią ostatnio tutaj grali. Generalnie mecze Norwegów po prostu masakra, masakra, fajnie tutaj overowo. Norwegia osiem na dwadzieścia sześć, czyli dwadzieścia sześć bramek straconych, troszkę gorzej tutaj ta defensywa wygląda. No i ja tutaj jeszcze raz powielam wczorajszy, co prawda, typ na, na hokej i stawiam powyżej pięć i pół gola. Tutaj o tyle fajnie, że gdzieś tutaj właśnie tak samo jak wczoraj, pod końcówkę meczu, jeżeli będzie mecz na styku, no to można się spodziewać, że będzie empty goal, empty goal, który no może tutaj zagwarantować tą bramkę, której będzie ostatecznie brakowało, jeżeli taki scenariusz by tutaj się zdarzył oczywiście. Ja liczę, że dzisiaj będzie troszkę mniej nerwowo, jeżeli chodzi o ten hokej. Ostatnio zresztą bezpośrednie starcie to było cztery do czterech. Za stóweczkę, tak jak mówiłem, dwieście pięćdziesiąt siedem złotych i dwadzieścia cztery grosze tutaj mogą wrócić. E, liczę na kolejny profit, bo fajnie to tutaj się zaczęło, fajnie ten survival wystartował. Klikam zagraj, no i mamy wszystko na dzisiaj zrobione, zakład został postawiony. Pozostaje mi życzyć Wam miłego czwartku, widzimy się oczywiście jutro e, o tej samej porze mniej więcej, czwarty dzionek będzie tutaj przed nami. No i mam nadzieję, że będę mógł się tutaj pochwalić, że wleciał na start hat-trick zielonych kuponów. Tymczasem trzymajcie się, siemaneczko.